Bitwa pod Trzcianą. Wojny polsko-szwedzkie, których początek przypadł na tysiąc pięćset sześćdziesiąty trzeci rok, ciągnęły się aż do roku tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego. Ich zasadniczą przyczyną były dążenia władców Szwecji do zawładnięcia wschodnimi i południowymi terenami Morza Bałtyckiego, a w konsekwencji dominacja nad tym akwenem. Plany te pozostawały w sprzeczności z interesami Polski w Inflantach i zamiarami polskich władców prowadzenia własnej polityki morskiej. Początkowo cele tej polityki sprowadzały się do obrony własnych portów i wybrzeży. Z czasem jednak rozszerzyły się o zamiary objęcia władzy zwierzchniej nad całą południowo-wschodnią częścią Bałtyku. Dodatkowym impulsem do wojen między Polską a Szwecją stał się konflikt dynastyczny. W roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim za panowania Zygmunta Augusta w okresie północnej wojny siedmioletniej doszło do zbrojnego starcia polsko-szwedzkiego w kontekście rywalizacji o Inflanty. W tysiąc sześćsetnym roku Zygmunt trzeci Waza ogłosił przyłączenie do Rzeczypospolitej Inflant Północnych, na co Szwecja zareagowała atakiem na sporne terytorium. Między tysiąc sześćsetnym a tysiąc sześćset jedenastym rokiem wojna miała dość wyrównany przebieg. Doszło w tamtym okresie do jednego z największych w naszych dziejach zwycięstw w bitwie pod Kircholmem w tysiąc sześćset piątym roku, ale również do utraty Mitawy w roku tysiąc sześćset dziewiątym. W drugiej fazie konfliktu, który objął lata tysiąc sześćset siedemnaście do tysiąc sześćset dwadzieścia dwa, sukcesy wojenne odnosili Szwedzi, zajmując znaczną część Inflant, w tym Parnawę i Rygę. W tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku, po zajęciu Dorpatu, wojska szwedzkie zdobyły Prusy Wschodnie z Piławą, Braniewem, Elblągiem, Tczewem, Malborkiem i Puckiem. W tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku flota polska pokonała Szwedów w słynnej bitwie na Redzie Gdańskiej, znanej powszechnie jako Bitwa pod Oliwą. W tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku cesarz Ferdynand drugi Habsburg przysłał Zygmuntowi trzeciemu Wazie pomoc w postaci pięciu tysięcy piechoty i rajtarii. Wiosną wojsko przyprowadził do Polski generał Jan Jerzy Arnheim. Król szwedzki Gustaw drugi Adolf, który ze swoją armią stacjonował w Malborku, dowiedziawszy się, iż wojska Arnheima stanęły pod Grudziądzem, postanowił przypuścić na nie atak.
Gustaw Adolf ruszył w kierunku Grudziądza na czele armii liczącej około pięć tysięcy piechoty i cztery tysiące jazdy konnej. Kiedy jednak w drodze otrzymał wiadomość, że wojsko Arnheima już łączy swoje siły z wojskiem hetmana Stanisława Koniecpolskiego, zdecydował się na odwrót. Wieść o wycofywaniu się Szwedów dotarła do hetmana Koniecpolskiego, który zadecydował o zaskakującym uderzeniu jazdą na będące w defensywie wojska szwedzkie. Oddziały piechoty sprzymierzonych miały pozostać w obozach pod Grudziądzem. Połączone siły jazdy generała Arnheima i hetmana Koniecpolskiego, mające przypuścić atak, liczyły około tysiąca trzystu husarzy, tysiąca dwustu jeźdźców kozackich i dwóch tysięcy rajtarów i dragonów cesarskich. Odwrót Szwedów prowadzony był w dwóch kolumnach. W pierwszej piechota z taborami maszerowała głównym traktem przez Sztum w kierunku Malborka, a osłaniająca ją od wschodu jazda bocznymi drogami przez Trzcianę, Straszewo i Pułkowice. Hetman Koniecpolski zaatakował tylną straż Szwedów pod dowództwem Jana Wilhelma hrabiego Renu, którą stanowiło około dwóch tysięcy rajtarów, sześćdziesięciu muszkieterów oraz działa. Do starcia z nimi od frontu wysłał jazdę kozacką i rajtarię, a sam z husarią pod osłoną pagórków okrążył skrzydło nieprzyjaciela. Szwedzcy muszkieterowie zostali pokonani z kretesem przez dużo gorzej wyposażonych, ale za to znakomicie wyszkolonych kozaków. Husaria natomiast uderzyła z boku na szwedzkich rajtarów. Ponoć już po kilku minutach walki Polacy złamali szwedzki szyk bojowy, w konsekwencji czego większość walczącej po stronie Gustawa Adolfa rajtarii rozpoczęła desperacką ucieczkę w kierunku Straszewa. Ciężkie konie szwedzkiej rajtarii nie miały jednak szans z kozackim pościgiem. Nim bitwa pod Trzcianą, która rozegrała się dwudziestego siódmego czerwca tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku, zakończyła się zwycięstwem Polaków, walki kontynuowano jeszcze w Straszewie i Pułkowicach. Była to pierwsza tak znacząca wygrana Rzeczypospolitej nad Szwedami od czasów Kircholmu. Armia szwedzka poniosła pod Trzcianą ogromne straty. We wrześniu tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku Polacy i Szwedzi zawarli rozejm na sześć lat.